Dobry wieczór, Joanna Głowacka, Telewizja A T V. Jesteśmy dzisiaj na Wielkiej Gali Nagród Wiktoria, a ze mną organizator konkursu, pan Waldemar Piórek. Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, tak. E, Panie Waldemarze, proszę nam powiedzieć o tym konkursie, skąd pomysł? Wiemy, że to już jest dwudziesta siódma edycja, czyli jeden z najstarszych, tak, eleganckich konkursów.
Jak mi się urodziła moja wnuczka, to ma na imię Wiktoria, jak się Państwo domyślacie. Pomyślałem o tym, żeby zrobić projekt taki dla przedsiębiorców, który będzie największym projektem wizerunkowym. I tak się udało. dwanaście tysięcy firm, tysiąc nagrodzonych. No cóż mam powiedzieć? Póki ludzie chcą, żeby to, żebym to robił, póki chcą się promować według moich kryteriów, to będę to robił.
Mhm. Ale tutaj właśnie rozmawiałam już, miałam tą przyjemność z wieloma laureatami i tutaj doszliśmy do wniosku właśnie, że Polska znakomicie sobie radzi, że naprawdę Polska jest świetna, jeżeli chodzi o e, przedsiębiorczość i o jakość firm i usług.
No przecież powiedziałem to w swoim przemówieniu, że żeby ja strach pomyśleć o tym, co by było, gdyby, gdybyśmy nie musieli przechodzić przez te bariery papierów, które nam tworzą. Ale jestem dumny z polskich przedsiębiorców, a ci, którzy są tutaj ze mną i ci, którzy są laureatami, najbardziej.
No właśnie, myśli pan, że Polska e, przoduje w Europie, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość?
Polska i polscy przedsiębiorcy są moim zdaniem jedni z najlepszych na świecie i uważam, że mm, nasza innowacyjność, nasza pomysłowość, nasza determinacja powoduje to, że przechodzimy przez każdy stan krytyczny na świecie spokojnie.
Mhm. E, Czy pan myśli, że właśnie tego typu gale, konkursy są potrzebne, żeby doceniać tych naszych przedsiębiorców?
Bardzo potrzebne, bo oni, bo oni sami nie mają czasu się docenić. Ja to robię za nich.
O, bardzo pięknie powiedziane. Rzeczywiście tutaj właśnie też jak rozmawiałam, to niektórzy tak troszkę sobie ujmują, że a, bo ktoś pomógł, bo coś, a ktoś właśnie powiedział, że nie potrafią z siebie sami docenić.
Potrafią i mają serce. Właśnie teraz lecę, bo są licytacje, gdzie licytujemy na Dom Dziecka i na Powodzian. Także wszystkiego Państwu życzę dobrego i do zobaczenia w przyszłym roku.
Również wszystkiego dobrego. Dziękujemy, że pan tworzy tak wspaniałą galę i wszystkiego dobrego.
To są ludzie. Ja tylko jestem kierownikiem, takim nieśmiałym.
Tak.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję bardzo.